Cześć, siemanko, z tej strony Props Gamer, zapraszam na drugi odcinek z najnowszej gry STALKER 2. I otóż co się zmieniło do ostatniego odcinka? To się zmieniło, że można powiedzieć, że przeszliśmy jak gdyby taki wstęp, prolog, nie wiem jak to nazwać. Cały ekwipunek został nam wymazany. Została nam taka właśnie kurtka, pistolecik jakiś mały i oczywiście detektor. Zostawili nam detektor. Bardzo mi miło. I oczywiście mamy zachód słońca, czyli lepiej się śpieszmy. Tyle wam powiem. W nocy lepiej tu nie łazić, <laughs> bo normalnie, kurde, można zostać zjedzonym, zastrzelonym, zadźganym, nie wiem, kurde. Lepiej uważać. Ogólnie nie wiem, czy pamiętacie tą wieżyczkę. Za chwilę też na nią wejdziemy, ale najpierw właśnie ten gość gdzieś tutaj polazł i ja nie wiem gdzie za bardzo. Za chwilę się tylko rozejrzymy jeszcze tutaj. L to była latarka. F. Dobra, zajebiście. Mam nadzieję, że ogólnie uda mi się to nagrać, bo coś mi ogólnie się dzieje, że nie mogę nagrywać. Przerywa mi nagrywanie automatycznie. Nie wiem, czy ogólnie zauważyliście, jaką mi się to ogólnie <laughs> tło zmieniło, ponieważ, kurde, bo spojrzałem na zapisywanie gry i wyleciało mi z głowy. Tło ogólnie się zmieniło, ponieważ zmieniłem tutaj swoje stanowisko. Jestem teraz w nowym miejscu, znaczy w pokoju, ale w innym miejscu. I tak, nowy monitor mam, czyli już możecie oglądać filmy w 1440p, nie tylko w 1080p. Długo czekałem, bardzo długo czekałem na monitor, wy też na pewno długo czekaliście na ten odcinek. Ponad chyba tydzień, nie wiem. Ponieważ temu tak właśnie długo, ze względu na to, że chciałem już po prostu ten drugi odcinek nagrać na nowym monitorze.
Why is your ass still here? Head over to Zalisa and keep your mouth shut.
Co tu jeszcze robisz? Ruszaj do Zasili, trzymaj gębę na kłódkę.
Unless you want both of us killed.
Chyba że chcesz być... Coś tam nie zdążyłem przeczytać. Ten typ przeszukał już typów, więc nie chce nas, to po prostu uciekamy stąd. I tak, co tu mamy? Rzucimy śrubko. Samoty sklerze. Bar w Zasili znów jest otwarty. Dobra, za chwilę tam się udamy. Mam nadzieję, że się udamy, że się odcinek uda. Użyj P, aby otworzyć mapę. Dobrze mi podpowiada cały czas. Co chwilę patrzę zapisywanie, boję się, że to nagle wyskoczy, że mi ten film urwie. Że zapiszę.
Tak. Szkoda, że tutaj nie ma broni. Spodziewałem się, że dostanę jakąś snajperkę fajną, elitarną czy coś. Epicko. Ale niestety się... Kurde, zabrakło mi słowa. Wyleciało, no. Miałem na końcu języka i wyleciało mi to słowo, ale to mniejsza z tym. Jestem ogólnie ciekaw, ile to trwa ta strefa. Te znikanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, cztery takie około sekundy. Dobra. Co tu mamy? Mamy jakichś typów, stalkerów pewnie, albo bandytów, albo chuj wie kogo jeszcze. <laughs> Zdaje mi się, że... Znaczy, nie wiem, czy mi się zdaje, ale wydaje mi się, że przydałoby się pomóc temu biednemu gościowi, który tam siedzi. Jest otoczony przez bandę zbirów. Ale czy chce się w to wpakować? Teoretycznie tak. Tylko kogo by najpierw zajebać jako pierwszego? Ten zajebany. Kurde, granat leci. Uciekamy. Ha, przeładowałeś szmato. Gin. Trzeba szybko się ruszać z tego, co widzę. Ha, w głowę najlepsze. W głowę, w głowę, kurwa, celujcie. Zajebiście. Szukamy. Wezmę tą broń, chociaż nie jest jakaś zbyt dobra. Gdzieś tu był jeszcze jeden typ. Tu są dwoje typów. R. Nagranie jeszcze trwa. Dobra. R. Przytrzymamy. Tak. I teraz tak. Porozmawiałem z tym Żornik, ale dziwne pseudonimy, czy to imiona, nie wiem.
You fucked them up pretty good, eh?
Nieźle ich załatwiłeś, co? Nie spodziewałem się, że ktoś mi pomoże, to jeszcze rzadszy widok niż Karlemamy?
Didn't expect anyone to step in for me. That's rarer than Mama's beats around here. Normally, folks in the zone just walk past other people's troubles.
Nie wiem, coś nie zdążyłem przeczytać.
They've got their own shit to deal with.
Zwykle w zona wszyscy przychodzą obojętnie, no i wydaje mi się, że większość youtuberów też przychodzi obojętnie.
You're new around here, ain't you?
Ja postanowiłem ogólnie być trochę innym i pomóc temu typowi. Nie twój interes. Myślę, że tak.
I am, to be honest.
Damy.
Yeah, I figured as much.
Odcinki, jeżeli chodzi o odcinki, myślę, że tak w 35 minut będę starał się wyrabiać.
But you have definitely taken out a few scumbags in your day. Thanks for having my back. I might be My luck here, but could you lend me a hand with something else?
Co tu robisz? Mam swoje problemy. Może damy to.
What are you doing here anyway?
I could ask you the same thing, but I won't.
Mógłbym cię spytać o to samo, ale tego nie zrobię. Mi się tym lepiej.
The less we know about each other, the better. Loose lips and all that, you know?
Dobra. Wysłuchamy misję.
All right, let's hear it.
There's four of us at the boiler house, not far from here.
W pobliskiej kotłowni jest nas Cymbał, Richter, porucznik Cymbał, Richter?
Squint, Richter, Gloomy, and myself. Squint is the leader.
Ponurak?
Richter is his right-hand man.
Kurde, jakie pseudonimy śmieszne.
And we just joined the group.
Chyba że to imiona, nie jestem pewny.
Squint and Richter took off somewhere in the morning, and then me and I don't...
A szkoda, że nie można. A, można. Dobra.
All right, I'll do it.
Zrobię to.
For real?
Serio? Rządzisz, gościu, nie martw się.
Dude, you rock. Don't worry, I won't just send you there empty-handed.
Nie wyślę tam z pustym rękoma, niedaleko znajduje się moja skrytka.
I've got a stash close by. It's got everything you need.
Zarąbiście, widzowie! Jest, kurwa.
A gun, some ammo, the whole shebang.
Mam nadzieję, że dobrą broń będziemy mieli. Bo to jest w sumie porządny żołnierz, jeżeli widzicie.
Whatever you don't use, consider it yours. Just make sure you've got Gloomy's back, all right?
Dobra. To mamy jak gdyby jakąś misję poboczną teraz, na niebiesko. Tak mi się wydaje. A główna misja to jest właśnie ta na żółto. W tych domkach raczej nic nie będzie. Sprawdźmy ogólnie ekwipunek nasz i nasze bronie. Na start mamy coś takiego i to. Dwie bronie, w sumie nic więcej nie mamy. I mamy dwa granaty. Tutaj mamy taki... Chyba tu musimy iść. Tak. Skrytka. Skromna kryjówka, ale tu jest skrytka żornika. Czyli tu pójdziemy sobie. Mamy promieniowanie, czyli długo nie możemy tu siedzieć. No, broń ciekawą mamy. W sumie tu samą, co mieliśmy, ale dobra. Mniejsza z tym.
Did you make it?
Dziwne, że ogólnie żadnych potworów nie było
The mutants didn't get you, did they?
They tried.
w takim bagnie.
That's the zone for you. Take care out there.
Wydaje mi się, że musimy jakoś ich wypłoszyć stąd.
Try not to hit Gloomy, alright? He may be a son of a bitch, but he's still my bro.
Aha. Nie wiem, czy trafiłem, czy nie trafiłem.
Tam ci też granatami, że napierdalają we mnie. Aha, dobra. Myślę, że nie ma co się na razie z nimi naparzać, bo nie jesteśmy jeszcze odpowiednio uzbrojeni. A jeżeli będą nas gonić, to nawet zajebiście. Gdzieś zaraz się przyczaimy. W tym domku. Dobra. O kurde. Coś tu mamy. O kurde! Mamy plecak. Zajebiście. Coś mi tu pika. Weźmiemy Q. Się uleczymy. Gdzieś śrubka moja. Dobrze, te śrubki są nieskończone, że nie musimy latać gdzieś i szukać ich. To jest zajebiste. Ale są typy. Są gdzieś typy. Tędy nie przejdziemy. Na dach też nie wyjdziemy. Szkoda, że nie można jakoś wskoczyć, albo ja nie potrafię. Kurde. Dobra! Mama wołała na naleśniki, ale to za chwilę zrobię cięcie. Tylko jeszcze muszę się tam jakoś dostać do środka. Na pewno tam jest takie wejście. Tu mamy. Może być coś ciekawego. Tak jak wiedziałem, że coś będzie ciekawego, ale niepotrzebnie te bronie biorę. Potem się... Nie da się wyskoczyć, fajnie. Tu. Szkoda, że motyczką nie możemy się naparzać. <laughs> Byłoby to zabawne, z motyczką bym wybiegł. Ale myślę, że nie wiem, zajmiemy się chyba tym później, tą misją. I zajmiemy się chyba teraz misją główną. Ponieważ zaraz musimy tu dotrzeć, ale jak skoro już nas poprosił o pomoc, a my... Tam jest strażnik.
Dostał? Dostał, ale ja też dostałem. I mi coś, kurde, tutaj mruga na żółto. Dobra, musimy też się skupić. Dobra, mamy to. Kurde. Strasznie mi ucieka to życie coś. E. Nie to. O, właśnie. To. Od tego jest, okej. Dobra. Ciekawa broń. A czy to już wszyscy? Rozjebałem ich. To było coś zbyt proste. No, przynajmniej granata dostanę. Mamy coś, możemy coś zabrać stąd? Nic chyba. Na górze co mamy? Jeszcze zanim porozmawiałem z tym typem. Zajebiście. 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 Zajebiście, widzę. O kurde! A nie, myślałem, że strój będzie. Dobra. Ogólnie te bronie możemy wywalić. Wszystkie. Źle trochę zrobiłem.
Bo powinienem je inaczej. Powinienem tutaj je wywalić, tak. Damy tak. Damy tak. I teraz tak, cyk i cyk. Aby użyć wirtualnej broni bez otwierania ekwipunku, włącz menu dodatkowe broni za pomocą T i wybierz dostęp dodatkowy T. Co tu tutaj jest? Nie wiem, ok, ale to mniejsza z tym.
What? Who sent you?
Zobaczymy, co się... I kto ci przyszł?
Richter or that asshole Shorik?
Richard czy ten gnój Żornik? Żornik się o ciebie martwi, myślę, że to może damy, co?
Jorik asked me to get you out of here.
He asked you to wipe his ass, that's what he did.
Poprosił cię o po swojego dupska, nie uratował mnie, myślę
You think those goons were brought down here by the emission? Jorik lost a wad of cash playing cards and garbage and figured he could hide out here. Well, the fucker wasn't completely wrong. They didn't get him. They got me. What you looking at? Expecting a reward? Check the pugs.
się, że chociaż ciuchy mi zostawili.
I'm just glad they left me my suit.
Zaraz, czekaj.
Wait a sec. They didn't take the detector.
Nie wzięli mojego wykrywacza, ten gnojnik myślał, że...
Those scumbags think they're too good to dive into anomalies looking for artifacts. Easier to shake down a loner on his way out.
Dobra.
Assholes.
Skurwysyny. Dużo kurde odpowiedzi jest różnych. Ale zobaczymy, że mam wykrywacz.
I've already got a detector.
Well, congrats.
No to gratuluję, teraz masz dwa.
Now you've got two. Do I look like a department store to you?
<laughs> O kurwa, dobre.
Fine, fine.
Dobra, ale zaraz muszę lecieć na śniadanie, znaczy na kolację.
Left my backpack in the cave. Go have a look. If you find anything useful, it's yours.
Dobra.
Thanks.
Dosyć tego.
All right, you stupid asshole.
Dobra, gnojku, chodź tutaj. Chodź.
Get over here.
Gloomy!
Ponurek, nawet nie wiesz, jak bardzo się cieszę.
Why don't you come a little closer?
Może podejść bliżej, chciałbym zobaczyć, jak bardzo.
Let me get a better idea.
<laughs>
I've got something I need to take care of, so why don't you take a breather and cool off?
XD. Ich rozmowa, nieźle.
I'll be right back.
Dumbass.
Debil. Dobra. Myślę, że bezpiecznie będzie, jak już dotrzemy tam na miejsce. Tylko nie wiem czemu się ciągle tutaj... Tam jest coś ciekawego. Skrytka ponuraka. Zobaczymy tą skrytkę ponuraka jeszcze. Ale to myślę, że to za chwilę. Najpierw musimy się schować. Zobaczymy na dachu, co się dzieje, bo jeszcze na dachu nie byliśmy. Może akurat mamy jakieś elitarne snajperki. Czy nic? Na tej wieży mogłoby coś być pewnie, ale nie będę wchodził na razie na nią. Na razie tu zaczekamy sobie, zaraz będę.
<clears throat> Dobra, jestem już po kolacji. Jak widzicie, albo ja <laughs> widzę, że mamy dzień w Stalkerze. Zaraz zobaczę, które jest 9:14. Jest zajebiście. Całą noc minęła w Stalkerze, w tym czasie sobie jadłem. Mieliśmy na tą wieżę zerknąć, ale jednak zrezygnuję z tego. Tutaj nic nie ma. To sobie schodzimy. F. Chociaż mnie tak bardzo kusi, żeby wejść na tą wieżę. Ale obawiam się, że nic tam nie zostanę. Dobra, tutaj tych typów załatwiłem. Dobra, teraz skupimy się na głównej misji. Chyba tam zakończymy odcinek, bo nie wiem, jak długo nagrywam. Gdzie musimy iść? Ciągle escape z mapą jeszcze mylę. Nie wiem czemu, ale tak jest. Mieliśmy właśnie tam. Do skrytki ponuraka skoczyć. Zaraz tam skoczymy. Tu jest anomalia jakieś, to lepiej nie. Tutaj czaszka. O, na pewno. Co to chyba ta skrytka. Tak? Kurde, czemu escape klikam? Chciałem M mapę zobaczyć. Tak, to jest ta skrytka. O kurde, możemy gasić i zapalać. Fajnie. Ubrań jakichś nie mamy ciekawych. Tam nic ciekawego nie ma. Tylko się butelki walają po nim. Po alkoholiku. Nie wiem, czy tam byśmy. To już kojarzymy te miejsca, co? Już to jest... To już miejsce jakieś kojarzymy. Już gdzieś to widzieliśmy. Ale mniejsza z tym.
Teraz już musimy się skupić na głównej misji. Ciężka pobudka. Główna misja. Dobrze, to mamy w dzień. Ale to już jak tam dojdziemy, to zakończymy odcinek i spotkamy się w kolejnym odcinku. Tylko musimy najpierw tam dojść. <laughs> Tu mam jakiś tunel. Bardzo kurde, lubię tak kurde łazić wszędzie, zaglądać. Jestem ciekaw, bo może coś się kurde właśnie, widzicie? Zajebiście. Piper 5. Obrażenia. To to samo jest? Bo nie ogarniam. A to jest olbrzym. Mhm. No bo ten wyrzucimy. A ten zainstalujemy. Ty amunicję tylko weźmiemy i przeszukaj. Dobra. Warto, widzowie, ole jasno. Warto ogólnie zaglądać w skrytki różne. To były typy jakieś były. Czy mi się zdawało. Zaraz podejdziemy, zobaczymy. Tylko ja nie wiem, czemu nie mogę wskoczyć. Gdzie one były te typy? Czekaj, tutaj co mamy? Jest, tu zajebiste, kurde, coś mamy. 4 granaty. Coś tam było, czy mi się zdawało po prostu? Może mi się zdawało. Lepiej nie będziemy ich atakować, bo to chyba ci są z tej strefy, co mamy tam iść. Tutaj skakać wolę, nie skakać. Nie zejdę tędy. O kurde, anomalia. Co? Przejdziemy tędy.
Przejdziemy i zobaczymy, co tu w ogóle jest. Taka stara pewnie obora, czy coś tego typu. Jakieś stare gospodarstwo zniszczone. Nic tu nie ma. Gdzie ja w ogóle polazłem? Jestem ciekaw. Mieliśmy dotrzeć. Dobra, to już drogą to dojdziemy. Musimy dowiedzieć się czegoś na temat spawacza, ale to już w kolejnym odcinku. Coś tu błyszczy. Znaczy nie błyszczy, w sensie... O kurde. Co to było? To chyba w anomalię jakoś wpadłem. Jo, to było mocne. Schowaj broń. Ale tu lagi są. Tu FPS-y spadają, więc będziemy powoli chodzić. Kombajn, kurde, jaki stary. F.
What you want?
Czego chcesz?
So long.
Możemy z kimś porozmawiać? Mamy tam się dostać. Mamy medyka. Tam jeszcze nie wiemy, co jest.
Hey, man.
XD. Co nowego w zonie wszyscy mają.
See ya.
Ask my senior officer.
Dobra, lecimy dalej. I tu zakończymy odcinek.
Another day, another coupon in your pocket.
Dobra, bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych filmów i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.